Uuu, spokojnie. Spokojnie. Panie, spokojnie, co to tu będzie? Spokojnie. Dzień dobry, dzień dobry, witam Was w kolejnym filmie. Dzisiaj dwie metody, jak ja to nazywam, powrót do przyszłości. Powiedzą, co ten gość gada, jaki powrót do przyszłości? A tak, bo pogoda taka jest, że to co jest teraz, to było miesiąc temu. Cały tydzień cztery stopnie, właśnie zaczyna padać, ale na szczęście chmura przejściowa. Ja się dopiero rozłożyłem, bo miałem tyle przygód, że... Ach, zaraz Wam opowiem. Więc cztery stopnie, właśnie pada deszcz, właśnie muszę trochę zaraz parasol rozwinąć. Szybko rzucam, póki jeszcze czas. No i widzimy się za chwilę. Tu na szybko Wam omówię, co mam. Mam Swima, mam Big Tutu, Perfect Dynamic. E, tutaj dwa i pół milimetra pelet i tu mamy kulki. I tak jak mówiłem, woda dosyć spokojna, wiatr z tej stąd, ale dzisiaj nowość, dystans. Rzucałem chwilę z piętnaście minut dystansem, leci jak z procy. Mam ustawiony dystans gdzieś na dziewięćdziesiąt pięć sto metrów. Ta wędka gdzieś jest na trzydzieści metrów, pi razy drzwi. No i zaczynamy, bo jest taka mała chmurka. Mam duży, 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 duży taką przestrzeń bez chmur i później dopiero duża chmura, więc chcę się wyrobić do tej dużej chmury. Jak widzicie, już wydzwaniają, więc ja się spieszę, bo czas goni. Zacznijmy wreszcie to łowienie, bo powiem wam, że najpierw przyjechałem, zacząłem przykręcać kosz podbieraka do sztycy, wyrobił się gwint, no to szybko myślałem, co zrobić. Damy tutaj Haribo pomarańczowe. No to wymyśliłem, że w gwint wsadzę kawałek plastiku i nakręcę na to. No jakoś to się trzyma, mam nadzieję, że to jakoś wytrzyma. Dobra, sprawdzenie kulki. Kulka ok. A, jeszcze pelet miałem domoczyć, zapomniałem. Bo jest dosyć suchy. A, jeszcze do peletu dorzuciłem metod mixa, bo jest cztery stopnie. A dwa, że będę dystansem łowił, więc żeby mi się to w locie nie rozpadało. Dzisiaj pierwszy raz dystansem. Rzucałem sobie trochę wcześniej, tutaj przed włączeniem kamery, żeby zobaczyć, o co chodzi. No lata jak z procy, więc masakra. Ale jak coś, to się jeszcze nie śmiać ze mnie. Dzisiaj na razie mam tak ustawione na dziewięćdziesiąty metr, bo dalej nie chcę. Jest, udało się. Sensacja, powiem wam. Udało się rzucić. No jestem naprawdę, naprawdę w szoku. Serio jestem w szoku. Dobra, teraz dystans. Z dystansem będę wychodził, bo tu mam taki przestrzeń i po z tyłu mam krzaki, więc kosza nie rzucę, więc z dystansem będę sobie tu schodził i na spokojnie będę sobie miotał.
No i dobra. Weźmiemy przypon. Weźmiemy strong dziesiątka. Na pewno nas dziesiątka interesuje. Dziesiątka, dziesiątka jest. Dobrze. Dziesiątka, chodź tu do mnie. Ok. Już zaczyna kropić, ale mówię, to jest jedna, jedna chmura, więc tutaj jeszcze nie będę płakał. Później jest dużo przerwy i taka wielka chmura idzie. Dobra. I tu chcę założyć, założyć śmierdziucha. Śmierdziucha skunksa różowego. Dobra, tutaj już chyba, chyba się naciągnęło, co? Ok, bo tutaj płytko. Oj, ten dystans to wam powiem, fajna sprawa, ale zobaczymy, jak to będzie z zrzutem, bo to jestem ciekawy, żebym tam sam siebie nie zabił. Dobra, mocno tu doklejamy. O. O. Dobra, podajnik pięćdziesiątka, lotka i, i próbujemy nie zabić kogoś. Pięknie. Idealnie. Ale on to zrobił pięknie. Pewnie nie technicznie jeszcze, ale to do wprawy dojdziemy. Teraz napinanie zajmie z piętnaście minut i tutaj jak hamulec jest ok. Dobra. Pierwsze rzuty, za, za, jak to mówią, koty za płoty. Pierwsze rzuty poszły, plecionka się zatopi do, do jutra i czekamy, czy coś się będzie działo. No dobra, wędki rzucone, przerzucone, <coughs> dystans dwa razy, prawa strona trzy razy. Prawą stronę przerzucam co dziesięć do piętnastu minut, dystans tak podobnie jak mi się w sumie chce. Ale już drugi, trzeci rzut, znaczy dwa razy już drugi rzut wcześniej rzucałem, więc tam już któryś tam rzut z kolei. Już coraz lepiej mi to wychodzi. Ale spokojnie zostawię na tym dystansie, sobie potrenuję dzisiaj, porzucam, wyczuję wędkę, a przy następnej okazji już będę rzucał dalej. Woda spokojna, cieplutko jest, słoneczko wyszło, deszcz ma być za trzy cztery godziny, więc mamy cztery godzinki do deszczu, więc mam nadzieję, że do tego czasu coś się wydarzy, żeby później już nie, nie siedzieć pod parasolem, a później już se może tam kropić, padać. Yy, tak więc no idę posiedzieć, poczekać, poprzerzucać. Jak coś się zmieni, daję wam znać. Tam mam gdzieś półtorej metra głębokości, dosyć czyste dno, nie jest muliste. Od takiego dwudziestego metra jest roślinność, a tam dalej na środku to nie ma, bo rzucam prawie że pod środek, więc tyle na teraz informacji. Jakaś tam delikatna obcierka była, ale to Pewnie coś przepłynęło po plecionce. Tak to nic nie widziałem, żeby coś wzdrygało. Na razie cisza, spokój. Nic się nie dzieje. Godzinka, półtorej za nami. Brań jakoś dużo nie ma. W sumie nawet żadnego nie miałem. No ale to na spokojnie podrzucamy, ponęcimy i zobaczymy. Dobra. Ok, wszystko, wszystko. Ok. Kurde mać. Wszystko żyje, wszystko żyje. Ale chyba leszcz. Akurat, oczywiście byłem na zewnątrz. Dwie godziny nic. Eee, teraz akurat musiał wziąć, nie? Co to jest? Płotka za bok. Trzymajcie mnie, bo nie wytrzymię. Trzymajcie mnie, bo nie wytrzymię. Eee, no leć. Nawet podbieraka nie użyłem. Eee, ale branie mocne, jak na taką płotkę. No, szacun. No dobra, trochę rzutów na bezbrania, więc zastosujemy nową kuleczkę Peppera. Damy kolor ten tutaj. Taki, nie wiem, to chyba wyblakły pomarańcz. Zobaczymy na to. Jeszcze nie stosowałem. To możemy sobie ładnie sprawdzić. Najpierw do wody, jak to się zachowuje. No, ładnie. To jest w sumie takie trochę jeszcze zimowo-wiosenne. Przy okazji zapraszam na alebranie kropka p l. Tu gdzieś tu w tym chyba lewym rogu wyświetlą Wam się aktualne promocje. Myślę, że naprawdę ciekawe promocje. Do tego, jeżeli wpiszecie jeszcze kod U D A przy zamawianiu, to macie powiększone o dziesięć procent kolejnych, więc dodajcie sobie tę promocję z dziesięć procent z kodem U D A i wychodzi Wam naprawdę, no myślę, że bardzo, bardzo dobra promocja. Wracamy do wędkowania. Teraz zobaczycie leszcza z innego wyjazdu, gdzie siedziałem jakiś czas, ale niestety był tylko leszcz, ale co najważniejsze na dystans, więc ryba na dystans złowiona. Teraz sobie obejrzyjcie, a później wracamy dalej do oryginalnego filmu. Daleko na prawej wędce się nic nie dzieje, więc skróciłem dystans o U, branie, branie, branie. Coś fajnego. To na dalekim dystansie. O, na dalekim dystansie, ładnie. Ale ładnie walczy. Uuu. Ciekawe co to jest. No, wygląda mi to na lina, ale chociaż może być karp. Teraz trzeba to scholować przez te wszystkie lekki na śluz. Ale jakoś ładnie idzie. Dobrze, dobrze. Dystansik odpalił. Nie trzymam blisko wody, bo muszę ją trochę wyżej prowadzić, bo to jest dużo zaczepów niestety. Ale ładnie idzie. Karp to chyba nie jest na pewno. Nie ma chyba. Jest. Nie, coś czułem, ale... Jest, jest, dobra. O, widzicie, właśnie tu są te, te zaczepy i to trzeba niestety wysoko prowadzić tą rędkę, żeby on mi tu gdzieś w zaczep nie wszedł. Bo tu jest tyle zaczepów zerwanych zestawów po drodze, że... Dobra, już chyba jesteśmy gdzieś blisko. O, duży leszcz. Myślałem, że kurde, będzie lin. No ale dobra. Dobry leszcz. O, ale klocek, piękny. Oj, oj, oj. Oj, to będzie chyba mój rekordowy leszcz tutaj. O. A, może nie taki duży, ale... O. Ponad pięćdziesiąt centymetrów, ładny. Ładny lechar z dystansu. Chociaż poczułem już, jak to się holuje z dystansu. Ładnie, ładnie, ładnie. Teraz go ładnie wypuścimy. Piękny. Widać, są ładne leszcze. Fajnie, że z dystansu wziął. Chociaż se poholowałem. Ładny, ładny. Ładny klocek. Ale tam są, to może będzie więcej. Leci. Jako że mocny ogień, to czas na posiłek. Dzisiaj pięćdziesiąt gram ryżu i troszeczkę mięsa gulaszowego z sosikiem. Lepiej jakby było podgrzane, ale no niestety nie mam jeszcze nic do podgrzania, więc zjemy sobie tak. Smacznego wszystkim, może ktoś przy, ogląda przy obiedzie. A ja, czekając na jakiekolwiek branie przy temperaturze czterech stopni, konsumuję jedzonko. Och, będzie leszcz. Pięknie. Na, na skunksa. O, będzie większy nawet. O, będzie ładny leszcz. Branie zdecydowane, już się poddaje. Mm, czyli na śmierdziucha. No i nawet ładnie walczy. Nawet ładnie walczy, powiem wam. Nawet coś ciekawego. Akurat posiłek nie zjadłem, jadłem, nie skończyłem. No, nie szałowy, ale...
No ale coś na ro ro rozkręcenie imprezy, nie? Nie jest jakiś tam szałowy. No. Taki na rozkręcenie. Dobra, wypuszczę go z tej strony, bo akurat mi bateria padła. Taki, nie wiem. czterdzieści. Koło czterdzieści. Ale jeszcze starką już leci. No ale chociaż coś. No to jakiś ruch w interesie się zrobił. Jakieś delikatne branie. Coś chociaż na rozgrzewkę, bo już kurde w ręce zimno. Tak siedzieć w tej temperaturze. Zaraz tu ma padać. No to się za bardzo nie rozgrzewa, a w deszczu mi się tu nie uśmiecha siedzieć. Więc mam jeszcze z godzinkę, półtorej, żeby coś tu połowić. I trzeba będzie przed deszczem uciekać. Bo dodając deszcz do tej temperatury, to no nie będzie to ciekawe tutaj siedzieć. Coś jest, ale coś kurde mniejszego. Chociaż takie płot, płot, albo płotka za bok, albo leszcz znowu. Ale na leszcza mi to nie walczy. Chyba płotka za bok, ta. Eee, te płoteczki widzę dzisiaj na żywca ładnie lubią. One widzę lubią na żywca dzisiaj. A później ja się dziwię, że ja mam szczupaka. No, leć. No, właśnie zaczęło kropić. Takie są teraz pojedyncze chmurki. Jak sprawdzałem, mam jeszcze godzinę, półtorej, zanim przyjdzie ta taka główna chmura. Choć też nie wiadomo, jak tam z niej będzie padało, ale, ale już bym nie chciał być, jak ta chmura będzie. Teraz znowu troszeczkę kropi na wodzie, jak widać. Perkozy mi tu drukują. A tak naprawdę yy, jedno mocne branie, czyli ten leszcz, dwie płoteczki. Też przed chwilą jakieś takie branie było, ale nie zauważyłem, ale nic nie, się nie wcięło, więc... No więc słabizna jest, cztery stopnie, trochę ochłodziło się i myślę, że ta ryba gdzieś tam troszkę znowu przestała być aktywna i niestety ciężko teraz będzie o rybę w najbliższych dniach. Póki znów ta temperatura nie pójdzie w górę, a woda gdzieś się jeszcze troszeczkę nie nagrzeje. No ale jeszcze mówię, mam godzinkę, zobaczymy. Jest jeszcze jakaś lekka nadzieja. A na skunksika białego i to leszcz. No, myślę, że czterdzieści pięć. Chociaż nie, bo już puścił. No, ładna rybka. Ładna, ładna, ładna. I jest ciężka. Ładnie walczy, ładnie jeździ, więc duży leszcz. Nie lin, nie karaś na pewno. A, łopata. Piękna łopata. Duży leszcz. Piękny, duży leszcz. A raz zobaczymy, ale z pięćdziesiąt na pewno będzie miał. Piękny, duży leszcz. Chyba na otarcie łez, czy nie? O kurde. Ładny. Ła. Zaraz go zmierzymy moją supermiarą. Coś tu się naplątało, ale to idź na razie tam.
No, zmierzmy gościa. No, pięćdziesiąt, jak nic. No, powiedzmy. Ładny, duży, piękny leszcz. Piękny. Koło pięćdziesięciu, myślę, że tam centymetr dwóch mu brakuje, albo i pięćdziesiąt jest, bo tutaj mówię, mam pięćdziesiąt obręcz. A on praktycznie ma na obręcz, więc ładny, pięćdziesiąteczka. No dobra, to leć majster. Pozdrów resztę. A ja rzucę jeszcze raz, ale się odwróć. Leć. No, ale pogoda się zmieniła. Straszny wiatr jest z tej strony. Bardzo mocny po całej długości wody. Gdzieś tam ten jeden leszcz się tutaj za, za, zawieruszył. Ale tak to widać, że to, to kurde, te ryby to się nie wkręcają. Nawet można powiedzieć, że się odkręcają. Tak jak mówiłem, powrót do przyszłości, czyli zaczynamy dopiero raczkować w tym momencie. Która jest godzina? Niech zerknę. trzynasta. No dobra, tak. piętnaście dwadzieścia minut dam jeszcze i będę zawijał wroty. Nie ma co. Trzeba jechać, załatwiać inne rzeczy. Chyba leszcz. Chyba leszcz. Chociaż nie, chociaż to nie, nie jest leszcz. Nie jest leszcz, bo idzie ładnie tu. Leszcz by tak nie zrobił. Chociaż idzie dosyć łatwo. Nie, no się zdziwię, jak mi tak leszcz odjechał. Zdziwię się trochę, jak mi tak leszcz odjechał. Poszedł gdzieś tu, pod zestawem, ale ja sobie go tu przeciągnę zaraz. No nie, to nie będzie. Uuuu, spokojnie. Spokojnie. Panie, spokojnie. Co to tu będzie? Spokojnie. Obstawiam karasia. Obstawiam karasia. Ale nie wiem. A, chyba karaś. Chyba karaś. Chyba karaś. Ta, chyba karaś. Jeszcze deszcz zaczyna padać. Ale chyba to będzie karaś. Ale pięknie muruje. Pięknie muruje. Musimy mu powietrze trochę dać. Karaś, karaś. Lin. Albo lin. Chyba lin. Chyba lin. Boże, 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 nie zepnij się, nie zepnij się. Chyba będzie lin. Tak obstawiam, że to lin. Trzeba go wymęczyć. Nie, karaś.
Dostań powietrza. Dobra, dostał powietrza. Dostał powietrza. Teraz jest szansa. Chodź. Jest. Jest. Uff. Dobra, zmierzymy. Ile ma ten karasiek. Piękny. Oj, człowiek się czekał, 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 czekał i się nie mógł doczekać, no. Oj, ryby, ryby, ryby. czterdzieści trzy, cztery. czterdzieści trzy, cztery. Ładny. Piękny, piękny, naprawdę. Takie ryby można łowić. Cudowny. Piękny. Dobra, wypuszczamy majstra. No, wreszcie coś kurczę fajnego. Wreszcie coś fajnego. Mi się już podoba. No, leć sobie. Pa. Ciu. No i kończymy tą wyprawę do przeszłości, tak jak mówiłem, ale okazała się bardzo udana. pięć godzin za mną. Jeden leszcz pięćdziesiątka, jeden leszcz czterdziestka, dwie płotki za bok, czyli nie liczymy. No i na koniec to, co czekałem. Albo czekałem na lina, albo na karasia. No i na dystansie czekałem na karpia. Niestety nie udało się na dystansie połowić, ale dystans teraz będzie ze mną na każdym wypadzie, w zależności od jeziora oczywiście. Na tym jeziorze na pewno. Tylko muszę sobie go poogarniać, zobaczyć co, gdzie, jak. I myślę, że przyjdzie czas i on odpali. A na razie się zwijam. Do następnego. Co tam chcecie, to zostawcie i nara.